Jak tu pięknie! Zawsze chciałam wziąć udział w różowym challenge'u. Ciekawe, co kryje się pod pokrywką. Super! Kocham żelkowe misie. Idealne połączenie. Trzeba tylko wymyślić, jak go zjeść. Jest za twardy. Moje zęby sobie nie poradzą. To jakaś kpina. Ale chyba wiem, jak go zjem. Piła mi pomoże. A może poczęstujesz przyjaciółkę? Proszę. Nie, to mój miś. Siwuska. Ojej, ja też dostałam smakołyk. Właśnie miałam zamiar zjeść obiad. Nie ma nic lepszego niż makaron. Jest taki pyszny. Nigdy wcześniej nie próbowałam różowego makaronu. Czekaj, co tu się dzieje? Skąd się wzięła ta papryka? A, to ostry makaron! Pomocy! A! Trzeba coś pilnie zrobić. Chyba mam tu gdzieś gaśnicę. Teraz się przyda. Uratuję cię, przyjaciółko. Ojej! Nie wiedziałam, że bycie strażakiem jest tak traumatyczne. Kurczę, z mojego misia została tylko mokra plama. Nie obrażaj się na mnie, nie chciałam. Lepiej łap trochę pianki. Co czeka nas tym razem? Czas się przekonać. Nie, nienawidzę cytryn. A ja z kolei mam czekoladową fontannę. Wszyscy ją kochają. Więc mnie będzie bardzo słodko i bardzo smacznie, nie to co tobie. Cytryna nie jest różowa, a dzisiejszy challenge jest różowy, więc nie będę tego jadła. Tadam! Nie dziękuj mi. To jedyna różowa cytryna na świecie, więc zjadaj ją szybko. Fu, co za kwasota! Ale jestem silna, więc dam sobie z nią radę. Mogę to zrobić. Wszystkim udowodnię. Gotowe. Kolejna. I ostatnia. Oj, jakoś źle się czuję. Co z twoją twarzą? Powinnaś się zobaczyć. Dobra, czas na smak płynnej czekolady. O wow, jakie to jest pyszne. Okazało się, że to nie jest zwykła czekolada, tylko truskawkowa. Lepiej jeść ją łyżką. Chociaż tutaj potrzebna jest większa. No, ta będzie idealna. Super.
Daj mi chociaż spróbować. Co? Nie ma mowy, to jest moje. No dobra. Mam genialny pomysł, żeby odegrać się na tej chciwusce. Wykonam kilka zgrabnych ruchów i cytryna zamieni się w smakowitego lizaka. Gotowe. Na koniec posypię kolorową posypką. Ej, zamieńmy się. Ja dam ci tego lizaka, a ty dasz mi czekoladę. No dobra, niech będzie. Jak miło w końcu pozbyć się tej paskudnej cytryny. Co to za lizak? To nawet nie jest smaczne. Bo to cytryna! Jak ci nie wstyd. Zablokuję czekoladową fontannę. Co ty zrobiłaś? Zaraz wybuchnie! Aaaa! Dobrze, że zawsze noszę ze sobą parasolkę. Kurczę, ja jestem cała pokryta czekoladą. Niech los zdecyduje, kto pierwszy otworzy klosz. Hurra, wygrałam! I pod pokrywką jest różowa fanta z naprawdę fajną rurką w kształcie okularów. Spróbujmy, jak bardzo to jest dobre. Co za odlot! Ojej, daj mi chociaż wziąć łyka, proszę. Nie ma mowy. Co? Dlaczego ty dostajesz pyszną fantę, a ja dostaję tego potwora? Co za koszmar! Może jednak nie jest tak źle. Może ten krab pomoże mi ukraść trochę fanty temu nienasyconemu łakomczuchowi. Dziwne, gdzie jest fanta? Dlaczego nie płynie? Co? Jak śmiesz? Wypiłaś moją fantę! To oburzające! Teraz musisz zjeść tego obrzydliwego kraba. Może nie będzie taki obrzydliwy. Aj, to boli! Odczep się ode mnie szybko! Mój biedny nos! Aj, zobacz, jak to wygląda! Teraz wyglądasz jak klaun. Chyba wiem, co mi pomoże. Żeby unieszkodliwić tego kraba, muszę go po prostu ugotować. Teraz ten challenge zamieni się w kulinarne wyzwanie. Stawiam garnek na kuchence i kładę do niego kraba. Gotowe. Teraz chwileczkę czekamy. I można go wyciągać. Spójrz, jaki jest czerwony. To znaczy, że jest jadalny.
Spróbujmy. Nie tylko jadalny, jest bardzo smaczny. Nie mam nic przeciwko zjedzeniu takiego kraba. Jest naprawdę smaczny.
Nope. Okay.
Mogę pierwsza otworzyć klosz? No dobra. Wow, cały automat pełen różowych gum do żucia. To dopiero szczęście. Ale jak dostać gumę w swoje ręce? Trzeba włożyć tam monetę. A, tak. Monetę? Mam ze sobą tylko jakieś śmieci. Nie szkodzi. Mogę się dobrać do tych gum bez monety. Są takie apetyczne. No dalej, wychodźcie. Teraz ja sprawdzę, co mam. Ojej, też mam szczęście. Dostałam ogromnego lizaka. Tyle, że wcale nie jest słodki. To plastik? Ciekawe, co jest w środku. Wow, tu jest cała masa lizaków. I wszystkie są moje. Najpierw trzeba pozbyć się opakowań.
What?
Tylko spójrz na te pyszności. A co najlepsze, mogę to wszystko zjeść bez żadnych monet. Rewelacja. Chcę zjeść te wszystkie czupa-czupsy naraz.
What's the matter with you? Cool!
Ojej! Przesadziłam. Jak je wyciągnąć? No, dalej! No wreszcie. Teraz mam usta pełne czupa-czupsów. O czymś takim nie mogłam nawet marzyć.
What?
Muszę to tylko przełknąć. Gotowe. Dziwne, co to jest? Dlaczego te monety miałyby leżeć pod lizakami? Może one są dla mnie, a raczej dla maszynki z gumami.
Okay.
Zgadzam się na oddanie monet, ale będziesz musiała podzielić się ze mną gumą. No dobra. Na pewno ją wykiwam. W końcu mam monety. Więc nareszcie spróbuję moich gum. Tak długo na to czekałam. Jakie to jest pyszne. Wow, ile tu jest gum do żucia. Co za różnica, i tak są moje. Co? A co z naszą umową?
Sorry.
Kłamczucha. Przestań bełkotać. Lepiej spójrz na balona, którego zaraz nadmucham. Oj, jest naprawdę duży. Myślę, że fajnie będzie, gdy przebiję go patyczkiem.
A masz! Ej! Jestem teraz cała pokryta gumą. To straszne! Gdzie my jesteśmy? Myślę, że to nowy challenge. Jakie to ekscytujące! Mogę zacząć, proszę. Jestem pewna, że w tym sejfie jest coś pysznego. Trochę nie zgadłam, ale to też całkiem fajne. To góra popytów. Są troszkę dziwne. Ładnie pachną. Ojej, są jadalne. Mila, zwariowałaś? Nie można jeść gumy. Nic nie rozumiecie. To nie guma, to żelki. Są takie pyszne. Chcę zjeść je wszystkie naraz. Ledwo mieszczą mi się w buzi, ale daję radę. Masz szczęście. Zazdroszczę. Dokładnie. Nie miałabym nic przeciwko temu, żeby spróbować. Było pyszne, objadłam się. No to może oddasz nam ostatniego popyta. Proponuję, żebyśmy sami go wzięli i nikogo nie pytali. Ja wszystko widzę. Nie dotykajcie mojego popyta. Poradzę sobie z nim sama. Dobra, dobra, zajmę się moim sejfem. Co to jest? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Tu się coś rusza. O nie, to żywe robaki! To straszne, nie chciałbym być na twoim miejscu. Zabierzcie to ode mnie. Myślę, że twoje robaki trafiły prosto do Mili. Co ty zrobiłaś, Julie? Zabieraj to wszystko. Uspokójcie się, potrzebujemy tylko odkurzacza. Mila ma robaka tuż pod nosem. To wcale nie jest śmieszne, Alex. Wystarczy. Mila, nie martw się, już je sprzątam. Wyłącz odkurzacz, bo zasysa mi usta. To było naprawdę zabawne. Ojej, zobacz, co się stało z Milą. Moje usta wyglądają jak po botoksie. To wszystko twoja wina. To wina Alexa. Ciągle się śmiał i mi przeszkadzał. Trzeba mu dać nauczkę. Co zrobiłaś, Julie? Mam w buzi robaki. Teraz my się pośmiejemy. Przy okazji chyba zapomniałeś o swoim sejfie. Jest tu jakaś dziwna buteleczka. Nie mam pojęcia, co to jest. Chyba muszę to spróbować, a wtedy wszystko stanie się jasne. Czujesz coś? Chyba coś się ze mną dzieje, ale nie rozumiem, co dokładnie. Mila, spójrz. Alex jest coraz mniejszy. Ojej! Ale pasuje mu, wygląda naprawdę uroczo. Alex, trzymaj się mocno, zaraz cię wciągnę na stół. Dzięki, Mila, ale mogłaś być troszkę bardziej ostrożna. Jesteś teraz taki słodki, Alex. Zostań taki na zawsze. Na razie mi się podoba. Wow, popyt! Wreszcie będę mógł go spróbować. A nawet na niego wskoczyć! Świetnie, to nawet lepsze niż trampolina.
Co ty robisz, Alex? Cieszę się życiem! No naprawdę jest taki słodki. Ten pocałunek jest specjalnie dla was. Dobra, wystarczy tego skakania, zmęczyłem się. A może troszkę się pobawimy? Jeszcze czego, nie będę się wygłupiał. Nie musiałeś mnie gryźć, mogłeś po prostu powiedzieć nie. Ale to przecież świetna zabawa. Zabawa? Pokażę ci prawdziwą zabawę. Walcz! Co ty wymyśliłaś, Julie? Chcę, żebym pokonał robaka. Łatwizna. Znokautuję go jedną ręką. Na razie coś ci nie idzie. Nic nie szkodzi, wciąż mam szansę na wygraną. Dobra robota, Alex, wygrywasz! A masz ty głupi robaku. Niewiele zostało. I wygrałem! To się nazywa prawdziwa moc. Fajnie, zrobiłeś nam miłą niespodziankę. Myślę, że czas wracać. Jesteś w swojej dawnej formie. I bardzo się z tego cieszę. Czy tym razem ja mogę zacząć? Nie mam nic przeciwko. Widzicie to? Dostałam nowego iPhone'a. Jest taki fajny. To nie powód, by się przechwalać. Wszyscy powinniście mi zazdrościć. Nigdy nie będziecie mieć takiego telefonu. Alex, nie psuj mi kadru. Oddaj to, zabiorę sobie ten telefon. Wygląda na to, że to trochę potrwa. Dajcie mi go, wystarczy. Co robisz, Mila? Oddaj ten telefon natychmiast. Nie przeszkadzaj mi, ja gram. Właściwie to ja też chcę. I co z tego, nie obchodzi mnie to. Co wy zrobiliście? Upuściliście mój telefon. Ups, niezręcznie to wyszło. Co z nim, Alex? Powiedz mi. Lepiej, żebyś tego nie widziała. O nie, tylko nie to, rozbił się. Przepraszamy, Julie, nie chcieliśmy tego zrobić. Nie kłóćmy się, tylko zobaczmy, co jest w moim sejfie. Wydaje mi się, że słyszę jakiś dziwny dźwięk. Co tam jest? Nie mogę tego wyjąć. To coś ucieka ode mnie. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To żaba. Mówisz poważnie? Nie wierzę. Niech ktoś ją zdejmie z głowy. Przykro mi, ale jej nie dotknę. Uff, chyba udało mi się jej pozbyć. Nie, właśnie skoczyła na mnie. Ale ubaw! Jest taka oślizgła, zabierzcie ją. Co ty zrobiłaś, Julie? Prawie ją połknąłem.
Myślę, że niepotrzebnie się jej boimy. Zobaczcie, jaka jest słodka. A jeśli to zaczarowany książę? Spróbuję pocałować żabę, żeby zdjąć zaklęcie. Działa? Mila pocałowała żabę. I co z tego? Musiałam to sprawdzić. A ja muszę sprawdzić, co jest w moim sejfie. Tu jest jakiś cylinder? Nie wiem, co z nim zrobić. Spróbuj go założyć i sprawdź, czy na ciebie pasuje. Ostrożnie, Mila, twoja żaba wskoczyła do cylindra. Zobacz, co się z nią stało. Teraz wygląda, jakby była z czekolady. Rzeczywiście. Tak, to czekolada. Jest pyszna. Wiem już, jak działa twój cylinder. A ja wiem, co do niego włożyć. Co ty robisz, Julie? Właśnie zamieniłam swój telefon w czekoladę. Świetny pomysł! To jest takie dobre. Ja też muszę coś zamienić. Ale ja nic nie mam. Spójrz, Julie! Alex sam zamienił się w czekoladę. Co robisz, Mila? Po co ci jego palec? Zostaw, nie jedz tego. Masz rację, jakoś o tym zapomniałam. Wiem, jak odzyskać Alexa, trzeba tylko zdjąć cylinder. Dzięki, Julie. Teraz moja kolej, żeby zacząć. Wydaje mi się, że tym razem trafiłem na coś dobrego. Wow, koktajl czekoladowy. Wygląda niesamowicie, podzielisz się? Najpierw trzeba go jakoś otworzyć. Jesteś taki niezdarny. Musisz tu pociągnąć. Dzięki. A teraz podzielisz się ze mną? Oczywiście, że nie. Jak mogłaś w ogóle o tym pomyśleć? Sam wszystko wypiję. A tak w ogóle to jest pyszne. Cibus. Pomogłam ci. No dobra, to masz. Co ty robisz, Julie? Rozlejesz mi cały koktajl. Gdybyś się podzielił, zostałoby ci więcej. Bardzo śmieszne. Przyszła kolej na Milę. Nie chcę tego otwierać. W środku na pewno jest coś niesmacznego. No i proszę, śmierdząca ryba. A nie mówiłam? I co ja mam z tym zrobić? Nie mogę tego włożyć do ust. Pospiesz się i jedz, bo się udusimy. Ale ja nie chcę. Dobra, tylko dla was jestem gotowa to zrobić. Jakie to obrzydliwe. Ochyda. Już nigdy w życiu nie zjem ryby. Jeszcze trochę zostało, zjadaj szybciej. Dobra, dobra. Chyba lepiej zjeść tę rybę w całości. Niewiarygodne. Jak to możliwe? Nie sądziłem, że Mila jest do tego zdolna. Ostrożnie! Rzuciłaś mi w twarz rybim kręgosłupem. To było zabawne. Nie bardzo. Otwórz swój sejf. Tu jest tylko jeden cukierek. Co mam z nim zrobić? Chyba po prostu go zjem i tyle.
Dobre, ale bardzo, bardzo mało. Tylko jeden cukierek, to dziwne.
Okay.
Zgadzam się. Ojej, co się ze mną dzieje? Masz cukierki na całej twarzy. I na rękach. Cukierek był magiczny. Spójrzcie, na miejscu zjedzonych cukierków pojawiły się nowe. Czy ja też mogę spróbować? Świetnie, to jest takie dobre. Patrzcie, teraz też jestem cały obsypany cukierkami. Niesamowite, bardzo mi się podoba. Mila, chcesz? Nie, dzięki. Jacyś dziwni. Hurra, nowe sejfy! Jestem gotowa, by otworzyć swój. Ojej, jest w nim słoik Nutelli. Tak, w dodatku taki duży. Super. Uważaj, gdzie rzucasz śmieci, Julie. Auć, to boli. Przepraszam, Nutella sprawiła, że jestem nieuważna. Nie mogę się doczekać, żeby jej spróbować. Spójrzcie, jakie to czekoladowe, to prawdziwa uczta. Ja też chcę. Świetnie. Dostanę chociaż trochę. Dzięki. Nie waż się więcej zbliżać do mojej Nutelli, Alex. Nikomu jej nie oddam. Julie, cała się umazałaś. I co z tego? O nie! Moja ręka utknęła w słoiku. Wygląda na to, że ktoś potrzebuje pilnej pomocy. Ciągnij, Alex. Nie chcę tak chodzić przez całe życie. Ciągnę, ale nie udaje się. Pomocy! Przewrócę się! Ale sama kazałaś mi ciągnąć, prawda? Wow, mam teraz słoik Nutelli! Jeśli chcecie wiedzieć, co u mnie słychać, to jest okej. Szczerze mówiąc, nie chcieliśmy o to pytać. Dlaczego wzięliście moją Nutellę? O, dobrze, że jeszcze trochę zostało. Czas sprawdzić, co jest w moim sejfie. Fu, szybko załóżcie maski przeciwgazowe. To ser pleśniowy. Nie potrzeba masek przeciwgazowych, jeśli szybko go zjesz. Myślę, że Mila potrzebuje naszej przyjacielskiej pomocy. Właściwie to nie, nie prosiłam o pomoc. Chyba się udało. Prawie wszystko zjadłaś. Jak to możliwe? Zaraz zwymiotuję. Ledwo się trzymam. Dobrze, że wszystko jest okej. Pozostał tylko mój tajemniczy sejf. Wydaje mi się, że w środku jest czarna dziura.